Cześć siemaneczko, witajcie w nowym odcinku, w kolejnym odcinku e, u majstra na garażu. Lecimy dalej. Dzisiaj mamy Borę, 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 Borę. Dzisiaj Bora. E, ściągamy skrzynię, będziemy wymieniać dwumasę. E, zobaczymy, e, co tam się popsuło. Objaw. E, takie odpuszczanie. E, wiecie tak, jedziecie i tak dodajecie gaz, puszczacie gaz. Jest takie stuk puk, stuk puk, stuk puk. E, zawieszeniowo tutaj wszystko gra, bo tu wszystko było robione, więc to nic w zawieszeniu. <clears throat> Łapa pod silnikiem była wymieniana. E, nie szarpie to na przykład z jedynki, jak ruszacie, tylko po prostu później. E, I widzę, że na wyższych obrotach powyżej trzech tysięcy to szarpanie troszeczkę znika. Jakby, tylko to jest między tak półtora tysiąca a, a trzy tysiące. Jest takie ewidentne tuk puk, stuk puk, stuk puk. Wydaje mi się, że to dwumas. Zresztą e, przy gaszeniu silnika jest tu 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 tu, jak to w dieslu. To jest raz. E, dwa. E, po naciśnięciu sprzęgła sprz- e, pedał strasznie drga. Taki drrrr, jak dobry masażer. No i co jeszcze? No i w sumie to wszystko. Najgorsze, najgorsze jest to właśnie stukanie, takie tuk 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 tuk. To jest straszne. E, więc wydaje mi się, że to jest dwumas. Nic innego tutaj nie zostaje. E, no i spróbujemy to zrobić. Tak czy inaczej wyciągamy skrzynię. Więc rozpinamy półosie. E, I tutaj wyciągamy akumulator. Wyciągamy akumulator. Filtr powietrza wylatuje. I jeszcze trzeba w nim wymienić pasek alternatora, żebym nie zapomniał, bo czasem nie domaga ponoć. Świeciła się kontrolka, zaczęła się świecić od płynu, braku płynu, więc dodaliśmy mu troszeczkę więcej. Troszeczkę za dużo w sumie jest. No, trochę za dużo, ale to nic. Ciśnienie jakieś tam małe ma. No dobra. To mamy, to mamy, to mamy. Eee, no co, windujemy go do góry, odkręcamy półoś, tak jak mówiłem. Tu odkręcamy całą górę, akumulator out i dobieramy się do skrzyni. Lecimy i widzimy się za chwilę. Lecimy dalej z borą. Skrzynia zdjęta. Trzeba ją tylko troszkę wyczyścić. Tutaj wiadomo, <clears throat> tu mamy docisk, łożysko, e, łożysko dociskowe, można powiedzieć. Łapa. Łapa jest spoko. Tu wymienimy uszczelniacz, bo jest w zestawie. E, Na silniku oczywiście wymienimy uszczelniacz. To on troszkę cieknie, widać tu. I to stąd pewnie tak się śliwiło tutaj, znaczy śliwiło, kapało. Pewnie z tego uszczelniacza. Ale mamy nowy, to wymienimy od razu nowy uszczelniacz. Yy, teraz tak. Yy, koło, yy, koło było założone sztywne. Tu zaraz wam pokażę resztę. No, wyłaź. Tak wygląda sztywne koło. Słyszycie? Jak sprężynki już latają. Raczej to nie powinno tak latać. Tak to wygląda. One już w palcach się kręcą. Więc prawdopodobnie one powodowały te wszystkie stuki. My będziemy zakładać dwumas. Taki jak powinien być. Ząbki policzone. Wszystko, wieniec jest ten sam. Średnice są te same. O, jeszcze zapomniałem. Zapomniałem jeszcze sprawdzić tutaj otwór w tarczy, czy wchodzi na wałek. Zaraz to sprawdzimy. Reszta wszystko jest ok. Mamy łożysko nowe. Tutaj mamy uszczelniacz. Uszczelniacz na silnik gdzieś tu jest. Tutaj na wał. Także wszystko mamy. Mamy przegub, mamy olej do skrzyni. I co? I będziemy to za chwilę montować. Zaraz sprawdzę tylko tutaj otwór centrujący. Znaczy otwór centrujący. Tutaj na wałek. Ale to powinno być to samo. dwadzieścia jeden z hakiem. dwadzieścia jeden z hakiem. Dobra. E, zaraz będziemy to montować. E, założę sobie na skrzynię. Czy mi wchodzi, te frezy ładnie wchodzą. Tu będziemy zakładać, tak jak mówiłem, e, dwumas. E, dlatego, że jest tylko trzysta złotych droższy od sztywnego koła, więc się nie opłaca według mnie. Zakładamy dwumasę normalnie. E, I, i, i co? I mam nadzieję, że to będzie grało. Dobra, ja czyszczę skrzynię. Yy, muszę pozmieniać te uszczelniacze i lecimy dalej. I, i widzimy się za chwilę e, przy montażu koła na wał. Do zaraz. Sprzęgło już mamy skręcone. Już jest na miejscu, pozakładane. E, śruby te główne e, dokręcacie sześćdziesiąt newtonów i dziewięćdziesiąt stopni. Musicie sobie zrobić taki, e, taką blokadę wieńca, bo to dość duża siła, więc w rękach koła nie utrzymacie na pewno. Zresztą samemu jest źle, zwłaszcza z kątomierzem. Ja tu sobie zrobiłem taką blokadę prowizoryczną.
Działczy. Tu tylko trzeba coś podłożyć, żeby się to nie odginało. Tu kawałek drewna można wsadzić czegokolwiek i, i działczy. To mamy skręcone. Biorę się za czyszczenie skrzyni. Wkładamy łożysko i, i lecimy ze skrzynią do góry. Zakładamy skrzynię. Wiadomo, to musi być wycentrowane tutaj, żeby wałek ładnie wszedł. Zakładamy skrzynię i lecimy dalej. Lecimy dalej z borą. Skrzynia już jest na swoim miejscu. Rozrusznik. Skrzynia już jest włożona. Najgorsze te pierońskie półośki. Ja nienawidzę te półośki w tych Volkswagenach odkręcać, to jest masakra. Te e, malutkie śrubeczki tutaj. Oj, nie lubię. Dobra, e, skrzynia zalana nowym olejem. E, tutaj zmieniony jest przegub, bo tamten się rozwalił. E, mamy zmieniony przegub, półośki na swoim miejscu. Skrzynia jest, tu wszystko jest, dół jest poskręcany, łapa skręcona. Było kilka niespodzianek, tu się urwała śruba. No ale, dobra. E, co teraz? E, lecimy z autkiem w dół. My musimy jeszcze założyć pampersa nad kole. E, tutaj obudowy na akumulator. A co tam jeszcze? Filtr powietrza. Także w sumie same takie pierdoły, które najwięcej schodzą. E, filtr powietrza, obudowy, o tutaj leżą. Znowu mi się kamera wyłącza, chyba baterie się już kończą całkowicie. E, także zostało pozakładać filtry powietrza, te obudowy wszystkie na akumulator, e, nad kole. No i tyle. Skręcamy kółka i sprawdzamy, czy to będzie działać. A, jeszcze lampy muszę podnieść do góry trochę, bo świecą strasznie, e, na dół opuścić, bo świecą strasznie po niebie. I w sumie tyle. Także widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie. Bora zdziałczona. E, sprzęgło wymienione, śmiga, nie ma już tych klepnięć. E, kierunek działa. Światła obniżone, bo przedtem świeciły po niebie. Przygody z przegubami to już nawet nie będę, nie będę wspominał o tym. E, zaczął któryś strzelać. Najpierw strzelał tamten. Ja jak ściągałem skrzynię, to ściągałem półośki. E, najpierw strzelał tamten prawy. Wymieniłem go. Pojechałem się przejechać, jak założyłem skrzynię i zaczął strzelać prawy. Lewy. Tak, najpierw strzelał prawy, później zaczął strzelać lewy. No to rozbieram półośkę z powrotem. Pociągnąłem półośkę, wypadły kulki z wewnętrznego. Oba do wymiany. Masakra.
No żeby to się tak szybko rozleciało, to jest cyrk. No ale nic, dobra. Yy, na szczęście mieli to na sklepie. Także jeszcze dzisiaj to zmieniłem. Mam nadzieję, że to teraz będzie śmigać. Skrzynia w każdym bądź razie chodzi, ładnie, wszystko pięknie, już nie puka, nie stuka. Yy, także to było wadliwe sprzęgło. I przeguby są wymienione. Już teraz z obu stron. W sumie został wewnętrzny tylko z tamtej strony, z prawej. Yy, I ma to śmigać. Dobra. Znowu się zgadała, kamera się wyłączyła. Muszę zamówić koniecznie nowe baterie, bo masakra jest. <clears throat> Działa? Działa. E, czyli tak jak wspominałem wcześniej, nie wiem gdzie obcię, gdzie obcięło. Przygoda e, z przegubami, ale ogarnięte. Ma jeździć. Już nic nie puka, nic nie stuka. E, dobra. E, ja się z wami dzisiaj żegnam. Dzisiaj tyle w tym odcinku, także do zobaczyska, trzymajcie się, hej!